Błysk. I on do niego w twarzach naciska guzik i śpiewa, żeby zatkać jakby Niemiec. To jest, proszę Państwa, pierwsza tura. Panie, co to za nieszczęście! Po uzgodnieniu i podniósł. Wiktoria, to ja seplenię? Seplenię? Dzień dobry Państwu. Dziś znowu będzie wakacyjny odcinek, więc nie będzie nic o polityce bieżącej, tym bardziej, że jestem z dala od tej polityki i nawet nie wiem, co się dzieje i z tego powodu <laughs> bardzo jestem szczęśliwy, czego i Państwu życzę. Dziś chciałem opowiedzieć Państwu o tym, jak się kiedyś jeździło pociągami. W czasach mojej młodości głównie się jeździło pociągami, bo nie było samochodów, a jak były samochody, to nie było na nie pieniędzy, a i nie było, mało było szos, więc wszyscy jeździli pociągami. Pociągi były zatłoczone, ale tym się różniły również od pociągów dzisiejszych, że wszyscy ze sobą rozmawiali. Teraz rozmawiają albo przez komórki, albo SMS-y piszą, albo w laptopie siedzą, ale ze sobą raczej ludzie nie rozmawiają. Wtedy rozmawiali wszyscy ze sobą, mało tego, nawet byli w stanie najintymniejsze szczegóły swego życia opowiadać ludziom, którzy siedzieli w przedziale, bo wiedzieli, że więcej ich nigdy w życiu nie spotkają i to był rodzaj terapii, taka wywalenie z siebie jakichś emocji, prawda? No i kiedyś właśnie podróżowałem takim pociągiem do Wrocławia, w przedziale 8 osób. Jedna osoba w kącie zasłonięta tak płaszczem przysłonięta, tak jakby spała ta osoba. Raczej był to mężczyzna, sądząc po tym, jakie miał spodnie i buty. No i rozmowa jest w przedziale o różnych sprawach i w pewnym momencie ktoś powiedział o tym, że w Związku Radzieckim, to wtedy wszyscy uszy nastawili, jest bardzo żyzna ziemia, powiedział ten ktoś, bo on jechał przez terytorium Związku Radzieckiego 20 parę kilometrów i patrząc przez okno zorientował się, że tam jest bardzo żyzna ziemia. Był taki odcinek gdzieś w Bieszczadach, gdzie wsiadało się w Polsce do pociągu i wysiadało w Polsce, ale jechało się przez terytorium Związku Radzieckiego, dziś byśmy powiedzieli Ukrainy. Wtedy rzeczywiście były na głucho zamykane te wagony, nawet stał na schodku żołnierz taki radziecki, no żeby nikt przypadkiem nie wysiadł i nie poprosił o azyl w Związku Radzieckim, prawda? No ale no i takie to funkcjonowało normalnie, jaka taka normalny sposób podróżowania przez ten odcinek. Tam 20 parę kilometrów. No i ten mężczyzna właśnie o tym opowiedział, że tak jechał i patrzył przez okno i widział. I w tym momencie odsłonił się ten mężczyzna, który był przysłonięty płaszczem, taka ascetyczna twarz i mówi tak. Wie pan, pan przejechał po terytorium Związku Radzieckiego 25 kilometrów i pan twierdzi, że oni mają żyzną ziemię. Proszę pana, ja panu powiem, ja przejechałem po terytorium Związku Radzieckiego 25 tysięcy kilometrów i twierdzę, że ma pan rację.
Cisza zapadła w przedziale i ktoś tak mówi, a przepraszam, pan tyle podróżował po Związku Radzieckim, to może pan jest jakimś z zawodu geodetą? Mówi, nie, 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 nie. A może archeologiem ktoś podsunął? Nie, nie, proszę państwa, ja jestem wrogiem tego ustroju i musiałem tyle jeździć. I zasłonił się płaszczem. Cisza zapadła w przedziale i tak w tej ciszy dojechaliśmy do Wrocławia. To był jedyny przypadek, kiedy kompletnej ciszy jechałem w pociągiem do Wrocławia. <laughs> Być może kiedyś jeszcze pojadę do Wrocławia pociągiem w kompletnej ciszy. Dziękuję Państwu <laughs> bardzo. No i do zobaczenia.